Gmina Siewierz to dziesięć sołectw i miasto Siewierz. Znajdujemy się na ulicy Przyjaźni w Żelisławicach. W ostatnim czasie powstało tutaj wiele domów jednorodzinnych, w którym zamieszkali mieszkańcy. W celu poprawy ich warunków życia, w celu poprawy ich bezpieczeństwa należy wybudować tą drogę od podstaw. Po to, aby mieszkańcom żyło się lepiej i jeszcze lepiej skomunikować ich posesje z sołectwem Żelisławice. Jesteśmy w Żelisławicach. Budynek Ochotniczej Straży Pożarnej znajduje się w samym centrum miejscowości. Wyremontowany kilkanaście lat temu, wymaga dalszej modernizacji. Przede wszystkim wymaga dobudowy windy, która złamie bariery architektoniczne i sprawi, że obiekt będzie dostępny dla wszystkich mieszkańców sołectwa Żelisławice. Inwestowanie w edukację to jeden z podstawowych punktów mojego planu rozwoju. Inwestycja w młode pokolenie to bardzo ważna rzecz. Znajdujemy się przy zespole szkolno-przedszkolnym w Żelisławicach, przy sali gimnastycznej, która musi przejść modernizację i rozbudowę, po to, aby stworzyć dla młodego pokolenia najlepsze warunki edukacji na miarę dwudziestego pierwszego wieku, po to, aby mogli w pełni korzystać z nowoczesnego obiektu, który będzie im służył przez długie lata.